Uwaga, Dzigi Wisła Shark. Dla niewtajemniczonych taki patus, co opowiada dookoła, ile on to nie znaczy w świecie kibicowskim.
Wybiegłem na nich, oni uciekli. Bo pewnie myśleli, że nas było 10, bo zrobiłem takie odgłosy, jakby nas było 10, chociaż byłem sam, więc...
A i nie brakuje historii, jak lata ze sprzętem po mieście.
Nie lubię się bić za bardzo, ja wolę sprzęty używać i zawsze byłem znany z tego, że jestem sprzętowcem. Gdziekolwiek nie idę, to ten sprzęt mam.
Bo ci, co go śledzą, to mają świadomość, że lubi się podpiąć pod jakąś aferę dla chwili atencji. Przy sprawie Denisa z Szachtą prowadził chyba codzienne relacje z tego, co się dzieje. Teraz natomiast, jak już temat Torunia ucichł, to postanowił poszukać zaczepki na własną rękę i poruszył kolejny gangsterski temat. Mianowicie muzyki, a dokładniej mówiąc polskiego pseudorapu. Na starcie nawiązał do Malika Montany, że wiecie, nawija o gangsterce, ale za dużo nie widział na własne oczy. Natomiast przyznał mu, że coś tam jednak widział.
I chciałem poruszyć taki temat ogólnie. Taki na przykład Malik udaje gangstera w swoich piosenkach, to jeszcze jest to do przeżycia. Po pierwsze on wygląda, po drugie on też swoje w życiu widział, wiadomo, może nie to co nawija.
A to wszystko tylko po to, by płynnie zaczepić Wronka od chłopaków z Bungee. Jak stwierdził, nie może już słuchać, jak Wronek robi z siebie gangstera w utworach muzycznych.
Ale jak na przykład taki Włonek tam opowiada, jakim jest gangstełem, <laughs> z tym Amarem i ogólnie z tą ekipą śmieszną, no to ja nie wiem, jak można tego słuchać ogólnie, jak można to oglądać. Jak raz był odcinek u Bonusa, jak tam otwierał Bałbeła, no i patrzę, a tam wjeżdża Włonek, sztywny Włonek, tam rozbujany, jakby był ciężkim gangusem i stoi jeszcze kruszynka na bramce, nie? Kruszyna na bramce ogólnie, nie? Uniwersum piękne. Kiedyś to Bonus by mu liścia sprzedał, jakby go spotkał, nie? Teraz go zaprasza do swojego barbera. Takie są czasy.
Ale on chyba nie rozumie, że czasy się zmieniły i teraz nawijają nie o tym, co przeżyli, a o tym, co buja słuchaczy. Taka wiecie, licencja poetycka. Nie brakło także wyśmiewania wady wymowy Wronka. Nie wiem, czy żeby dobić szpilkę, czy to akurat był ten moment humorystyczny.
Włonek gangstełem.
I wiecie, również uważam, że Wronek o ulicy wie tyle, że są na niej pasy, ale nie rozumiem atakowania konkretnie go, bo musimy pamiętać, że w podobnym stylu nawijają dziesiątki raperów od lat, którzy podobnie do Wronka z ulicą nie mają nic wspólnego. Ale jednak Dzigi zaczepił tylko go z nadzieją, że odpowie i kapnie mu trochę zasięgu.